Fara Brama do gwiazd to komiks do scenariusza Piotra Ponaczewnego i rysunków Tadeusza Raczkiewicza, opublikowany w dwa tysiące dziesiątym roku przez prywatne wydawnictwo F T F. Powstał on na zamówienie Komitetu Odbudowy Katedry w mieście Gubin, zniszczonej w czasie drugiej wojny światowej. Jest to jednocześnie efekt drugiej kolaboracji pomiędzy Raczkiewiczem i Ponaczewnym, która w latach osiemdziesiątych zaowocowała interesującym komiksem pod tytułem Tajemnica Kamiennego Lasu, publikowanym w Świecie Młodych. Komiks przenosi nas na obcą planetę, którą włada wielki mag Murena, zatroskany faktem, że jego dwaj synowie, Reltich i Nilac, stale walczą ze sobą, obracając kraj w ruinę. Postanawia ukarać ich, wysyłając na ziemię przy pomocy bramy, która znajduje się w gubińskiej farze. Mogą wrócić do domu jedynie, gdy połączą ze sobą dwie części amuletu, ale by to zrobić, muszą nauczyć się ze sobą współpracować. Gdy obaj lądują na ziemi, kontynuują rywalizację. Reltich wyrusza na zachód do Niemiec, a Nilac do Rosji. Oba kraje ogarnięte są kryzysem i obaj, wykorzystując ten fakt, przejmują nad nimi kontrolę. Tymczasem Murena wysyła w ślad za nimi agenta Brązową Ewę. Wzywa ona obu braci do Fary, ale sama, chcąc zdobyć amulet, łączy obie jego połowy, doprowadzając do wybuchu kościoła. Po zniszczeniu bramy do gwiazd bracia wracają do swych krajów, przygotowując się do wojny. Muszę przyznać, że pomysł na tę fabułę jest absolutnie szalony. Bo jak łatwo zauważyć, Reltich to Hitler, a Nilac to Stalin pisani w spak. Obaj mają charakterystyczne wąsy, pierwszy od początku niemiecki krzyż na hełmie, a drugi sowiecką gwiazdę. Jest to więc swego rodzaju fantazja na temat obłędu pierwszej połowy dwudziestego wieku, jaki spowodował wojnę pomiędzy Wschodem i Zachodem. Metafora nie jest może zbyt głęboka, bo oprócz wyraźnego wątku antymilitarnego nie otrzymujemy praktycznie nic więcej, by zrozumieć występujące tu postacie. Ale autor zdaje się tym nie przejmować i prowadzi akcję z energią i powiedziałbym bezczelnością. Symbolika komiksu jest grubymi nićmi szyta, tak grubymi, by nawet ktoś wyjątkowo mało domyślny się domyślił, o co chodzi.
Jak pamiętamy, jedną z głównych bolączek Tajemnicy Kamiennego Lasu było to, że komiks był zbyt krótki, bo liczył zaledwie dwadzieścia sześć stron. Tym razem scenarzysta miał do dyspozycji więcej, bo aż pięćdziesiąt pięć. Mógł więc stworzyć opowieść bardziej rozbudowaną. Ale ta ilość stron nie do końca przekłada się na większą klarowność, bo znów mamy jakby tylko pewien zarys fabuły, bardziej pomysł niż jego wykonanie. Wyraźnie brak tu pewnych ważnych elementów, na przykład psychologii postaci. Przez wydarzenia przelatujemy w pośpiechu i przy żadnym nie zatrzymujemy się, by je lepiej zrozumieć. Jest to taki sposób opowiadania bardzo komiksowy, a może inaczej typowy dla komiksu, pozbawionego większych ambicji. Ale przecież autor miał ambicje, by zahaczyć o szereg zdecydowanie ważnych tematów. Druga wojna światowa, kryzys, przejęcie władzy przez nazistów i komunistów, zbrodnie totalitarnych systemów. W rezultacie otrzymujemy dziwną mieszaninę poważnych treści z elementami komiksu dla młodzieży. I te wątki historyczne nie kleją się tu za bardzo z tym, co znamy u Raczkiewicza, czyli z niezobowiązującą przygodą w kosmosie. Nie do końca też rozumiem, po co w tej historii jest ta cała agentka Ewa. Jest to w istocie kolejna osoba, która nie wywołuje żadnej sympatii i której zachowanie stanowi dla nas zagadkę. Sprawia ona wrażenie bardzo mechanicznie doklejonej do całej opowieści, jakby autorzy na jakimś etapie uznali, że warto byłoby wstawić do całej historii jakąś atrakcyjną kobietę, niezależnie od tego, czy ta kobieta tu jakoś pasuje, czy nie. Wiąże się to z pewnym szerszym problemem, który mam z tym komiksem, a który polega na tym, że Ponaczewny to człowiek niewątpliwie zdolny i pełen interesujących pomysłów, ale nie jest on zawodowym pisarzem, to znaczy nie jest on kimś, kto ćwiczy się w pisaniu i w rezultacie brak mu wyczucia słowa pisanego. Wiele z tego, co pisze, ma w sobie subtelność uderzenia młotkiem w głowę. Postacie wygłaszają chwilami kwestie typowe dla komiksów lat osiemdziesiątych, które nie raziły, gdy czytaliśmy je w ówczesnym świecie młodych, ale dziś już trochę ranią nasze oczy i uszy. Jest tu kilka momentów, w których scenariusz zsuwa się w rejony całkowitej katastrofy. W jednej scenie Reltich, czyli Hitler, mówi w złości do Nilatza, czyli Stalina. Jesteś pijakiem i złodziejem, bo każdy pijak to złodziej. Co jest tekstem wyjętym z Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz Stanisława Barei. A w innym miejscu ten drugi mówi: przeniosło mnie na wschód, tu musi być jakaś cywilizacja, co jest nawiązaniem do innego klasyka polskiej komedii, Seksmisji.
Po pierwsze, można się zastanawiać, czemu scenarzysta uznał za stosowne wstawiać w dość poważną opowieść o szaleństwie wojny tego rodzaju komediowe wtręty. A po drugie, jeżeli nawet chciał to zrobić, co jest moim zdaniem wyraźnym błędem, dlaczego sięgnął po tak łatwy chwyt, jak skopiowanie słów ze znanych filmów? Dodajmy filmów, których związek z fabułą komiksu jest raczej wątpliwy. Wydaje mi się, że są to wszystko typowe błędy debiutanta, czy bardziej w tym wypadku kogoś, kto para się komiksem od przypadku do przypadku i zwyczajnie brakuje mu doświadczenia, jak pisać dialogi. Komiks jest sztuką wymagającą dużej praktyki, dzięki której pracujemy nad warsztatem i uczymy się, co można pisać, a czego pisać nie należy. Pod wieloma względami Fara jest napisana gorzej od Tajemnicy Kamiennego Lasu, co zresztą nie może dziwić, biorąc pod uwagę długość przerwy, jaką miał jej autor. Jest to z jednej strony wina wyborów życiowych podjętych przez niego, ale również mam wrażenie płytkości naszego rynku komiksowego, na którym nawet zdolni autorzy mają trudności, by coś opublikować. A jak prezentują się rysunki Raczkiewicza? Bardzo nierówno. Przy czym jeżeli w czasach P R L u, gdy rysował dla świata młodych, można było przymykać oko na niedopracowania kreski, uznając, że jest to efekt wydawniczego pośpiechu, to tym razem można było się spodziewać, że artysta będzie miał więcej czasu, by wszystko dopracować. Tymczasem z jednej strony są to rysunki prezentujące się bardzo efektownie. Raczkiewicz na przykład ładnie kreśli krajobrazy. Kamera jak zwykle u niego jest bardzo ruchliwa. Mamy ujęcia z dołu, z góry i mnóstwo zbliżeń. W przypadku kilku plansz dał się wręcz porwać jakiejś oryginalnej, odważnej kompozycji. Ale rysunki udane przeplatane są bardzo złymi, przy czym najgorzej wychodzą mu twarze postaci, co jest wadą mocno dyskwalifikującą. Komiks wielokrotnie przeskakuje też pomiędzy kilkoma różnymi stylistykami, charakteryzującymi się dość odmienną kolorystyką. Mamy tu science fiction utrzymane w kolorze brązowym, a za chwilę żywe kolory typowe dla komiksu przygodowego. Z kolei tutaj nie wiem dlaczego mamy rysunek niemalże czarno-biały. W scenach rozgrywających się w Rosji i Niemczech dominuje kolor biały i szary, jakbyśmy oglądali starą kronikę filmową, i są to rysunki zaskakująco udane. A żeby tego było mało, na koniec Raczkiewicz ponownie zaskakuje nas świetnym rysunkiem utrzymanym w konwencji realistycznej. Oddzielną kategorię stanowią wysokiej klasy obrazki budynków, charakteryzujące się dużą dbałością o historyczny szczegół. Chyba nigdy w życiu nie widziałem komiksu narysowanego w tak niespójny sposób.